Angielska prowincja o poranku. Holy Cottage. Święta wioska. Tak to pisze.
Skręć w lewo. Szansę opowiedzenia historii tym razem mniej o tożsamości, a bardziej o humanizmie.
Nie musimy nic udowadniać. Teraz możemy spojrzeć w głąb siebie i poszukać wrażliwości, poszukać tego rdzenia, z czego to się wszystko wzięło, dlaczego jesteśmy tacy, jak jesteśmy. Postanowiliśmy.
No, jestem wolny. Dałem znać, że następne zlecenia proszę w kierunku zjazdu i zobaczymy, co się będzie działo. Tymczasem jadę do Tesco, trochę odpocząć. Już dzisiaj na pewno nic nie załaduję, czyli weekend wolny i zobaczymy, co na poniedziałek. O, tutaj taka typowo prowincjonalna mieścina angielska. Takie ceglane domy. Teraz się muszę zatrzymać, bo tutaj są, kurde. Proszę, środek miasteczka, a tam pani na koniu jedzie. Dostałem informację, że mam zjechać do Calais, ustawić się na Belgii na poniedziałek. Także wszystko dobrze. Z tej okazji kupiłem sobie deser taki truskawkowo-budyniowo-śmietankowy. Pycha. Jedziemy do domu na zjazd. No jest piątek po południu i tak się zastanawiam, co robić, bo dostałem polecenie zjazdu do Calais i tam potem na Belgię, na pierwszy parking na poniedziałek. I stamtąd będą mieć gdzieś jakieś zlecenie już w kierunku Polski. Natomiast teraz jestem w takiej miłej, małej miejscowości Alfreton.
A do Dover mam 4,5 godziny jazdy. Jest piątek popołudnie. Londyn zakorkowany. I tak chyba sobie myślę, że zostanę tutaj w tym Alfreton do jutra i sobie rano ruszę na spokojnie do Dover i już nie będzie korków, nie będzie tych ciężarówek, bo w piątek wieczorem to Anglicy mają po prostu hopla. A mam tu takie fajne miejsce do odpoczynku. Za Tesco jest taki fajny murek i za tym murkiem sobie już tak kiedyś raz stałem. Bardzo w takim spokojnym miejscu. Także chyba tutaj w tym Alfreton zostanę. Dobrze, tymczasem robię herbatkę i idę na spacer, bo odespałem już nocną jazdę. Jak się w nocy jedzie, to taki cały dzień jest rozlazły. Ale tutaj mam piękne tereny. O, tu jest taki kościół metodystów. Tu jest piękny park. Tu ludzie na koniach jeździli. I no trzeba trochę pochodzić, trochę się poruszać. Obiecałem sobie, że 10 km 3 razy w tygodniu muszę zrobić. Na razie to się udawało. Czas na jakiś spacerek. Kościół metodystów, Primitive Methodist. Ha. Park. 200-letni park. Dobra. Idziemy. Szybkim krokiem. No dobrze, byłem sprawdzić. Na mojej miejscówce się zwolniło miejsce, więc jadę teraz już zaparkować na noc. Już jestem na swojej uliczce. Taki już tutaj kiedyś byłem. Także znane tereny. Tutaj za tym murkiem jest Tesco po lewej, po prawej jest jakaś szkoła. Tutaj nic nie jeździ, także mogę sobie tutaj stać spokojnie do jutra. A jutro lecimy do Dover i tam już na stały ląd do Belgii. Jakże się cieszę. Jutro sobota, także na spokojnie 3 godzinki dolecimy do promu. Małe angielskie zakupy zrobione. To teraz lecimy trochę po miasteczku połazić. Ja do ludzi, a tu pusto. Ale to jest bardzo fajne, klimatyczne miasteczko.
Wszedłem do takiego pubu, tylko samotnie to tak dziwnie. A tu jest sklep charytatywny dla Boga. Nie wiem, o co chodzi. Dzień dobry w sobotę. <clears throat> Czołem i jedziemy do Dover. Już ruszyłem z samego ranka. O dziwo. No ale takie było postanowienie, że wczoraj był dzień taki wolny po południu, a dzisiaj dojazd do Belgii.
Za 600 metrów.
Także na spokojnie, na pusto sobie jedziemy.
Czwarty zjazd.
Pogoda angielska. I spoko. Słucham sobie książki o Adamie Mickiewiczu, biografii. Bardzo fajna. Przed chwilą był napis Nottinghamshire, kraina Robin Hooda. Tylko niestety lasy wycięli, już nie ma lasów w krainie Robin Hooda.
Jest też butelka cienkiego wina 3 miesiące.
Kibice przede mną jadą.
Mickiewicz
Pewnie na mecz.
Potem chmurnie zapadał milczenie.
Międzynarodowych czy organizowanych przed korporacje na świecie, gdzie zapraszano byłych prezydentów, było całkiem sporo.
No ale jak mówię, no, byłoby fajnie. Ja na przykład uważam, wie pan, w Austrii, skoro już wspominam o Luksemburgu.
A tu mamy Tamizę. Kamper stulecia.
Ja wiem, że pan odpowiada na
159 linia z bramy. No. I teraz czekamy. Niespodzianka. Wjeżdżamy na DFDS-a. Maciuś, mój syn, tutaj pracuje w dziale informatycznym w Polsce.
No, jestem na stałym lądzie w Europie.
Trzeciego
Belgia. Dojeżdżamy do Drongena, znanego i lubianego parkingu. Zobaczymy, czy ktoś będzie znajomy.
Skręć łagodnie w prawo. Następnie skręć łagodnie w lewo. Skręć łagodnie w lewo. Następnie skręć. Miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
No, tutaj stanąłem, ale chłopaki mają imprezkę. Techno imprezkę mają, to chyba się przeniosę. No dobrze. Mamy niedzielę. Opuszczam parking na Drongenie i idę na długi spacer. O! I tuż za płotem od razu inaczej. Ptaszki śpiewają. Zawsze jak tu idę, to zazdroszczę tym Belgom, co mają taką miejscówę. Nad samą rzeczką. Piękne.
No, obiadek kupiony za 6 eurasków. Carrefour ogarnięty. Jeszcze oczywiście belgijskie piwa, bo one są najlepsze na świecie. Trochę serów i idziemy w drugą stronę. Nie wiem, co ci Belgowie mają, żeby na stacji benzynowej niedzielę spędzać. Ale kurczaczek belgijski, powiem wam, niczego sobie. Pachnący, cieplutki, super. Z chrupiącą skórką. I jeszcze wieczorny spacerek. Na parkingu bardzo tłoczno. Dzisiaj wszyscy Belgowie przyjechali chyba do Burger Kinga na obiadokolację. Nie wiem, czy oni nie mają tutaj jakichś restauracji fajnych. O, jakie ładne konie. Piękne. To czapla. Jakie ładne kolory. Poniedziałek mamy. Idę sobie jeszcze na kolejny spacer. Czekam na zlecenie zjazdowe. Mam nadzieję, że dzisiaj dotrze. Dzisiaj może przejdę pod mostem na drugą stronę. Zobaczymy, co tam jest z drugiej strony, że tam jest jakaś ścieżka spacerowa. Malarstwo pod mostem.
Tutaj dwa kormorany z jednym pisklęciem. Już je wczoraj widziałem. Mamy poniedziałek po południu i dobra wiadomość jest taka, że przyszło zlecenie zjazdowe. Także jutro ładuję w Belgii, 50 km stąd. Także lajcik, bez dolotu, tylko rano sobie wyjadę i na pojutrze na 8 rano zjeżdżam na bazę i zostawiam samochód innemu kierowcy, bo towar jest do Rumunii. Także pojutrze już będę w domu. Bardzo się cieszę, bo to była długa trasa, 28 dni i bardzo dziwaczna troszeczkę. No, nie napracowałem się za bardzo, ale parę ładunków ładnych przywiozłem. Także jedziemy do domu. No, ostatni załadunek w Brukseli o 10. Niestety korki przed Brukselą bardzo duże, ale dojadę na czas. I potem już pomykam do domu. Nastrój bardzo pogodny i słoneczko świeci, także jedziemy. A tu mamy belgijskie miasteczko.
Wszystkich akcentów, których można się było podczas tej uroczystości doszukać i które.
No i dobrze, i już szukamy tutaj, gdzie tu jest. Tu jest chyba. No, zobaczymy. No, wszystko załatwione. Czekam jeszcze na zgodę na wyjazd i lecimy. 10 godzin do Polski, do celu. Do domu. I przejechałem Belgię, przejechałem Holandię i wjeżdżam do Niemiec. Jeszcze tylko przejechać Niemcy i Polska. No, kontrola wagi. Ale chyba nie będzie. No i dobrze. No, auto odpowiednio przystrojone, znaczy, że zbliżamy się do Polski. Już niedługo. Jeszcze 3 godzinki. Polska biało-czerwoni. Przekroczyłem most we Frankfurcie. Jestem w Polsce, jeszcze godzina 40 do celu. Super. Ostatni parking nocny. Teoretycznie mógłbym dzisiaj dojechać do domu, ale to bez sensu. Dojadę sobie rano. I jeszcze przy okazji jeden dzień roboczy zaliczę i krótkie sprzątanie na bazie i do domu, i wolność. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Wracam do domu po 28 dniach. To było bardzo dziwne kółko, ale też ciekawe. I już zaraz Jezus Świebodziński i jeszcze godzinka równa i będę na bazie.